Nagrywamy. A taka wyprawa. Nie wiadomo za czym. Przemieszczam się po takich chaszczach, habadziabiach. Tak naprawdę nie licząc na nic. Podobno łoś już tam zrzuca. Tak idę sobie tutaj krok za krokiem i nachodzę sobie na rosochę. <laughs> Kurde, jest listopad i znalazłem rosochę. Świeżo w tym roku, świeża. No ale młody byk. Nie za duża. Leciutka. <laughs> Fajnie wypłaszczone. Może będzie jakiś ala łopatacz w przyszłości. Ale taki młody i tak szybko zrzucił. Niezłe. <laughs> Fajnie. Pierwsza świeża rosocha. W tamtym roku tylko jedna świeża. I to późno. A w tym roku w miarę wcześnie zaczęty sezon. Także super. Szukamy dalej. Na razie.